Witam zodiakalne e, panny w czytaniu miesięcznym. Dla Was jest to czytanie na miesiąc styczeń. W tym czytaniu skupiamy się na energiach głównych plus karta rada, miłość, uczucia oraz e, finanse, sprawy finansowe. E, zaczynam, drogie panny, już od energii głównych dla Was na miesiąc styczeń. Zobaczymy, co w energiach głównych dla panny w miesiącu styczniu. Co dla panny w energiach głównych w miesiącu styczniu. Już patrzymy, kochani, co nam się tu pokaże. Karta siły, również karta lwa, dla niektórych może jest to jakiś sygnał bądź jakaś wskazówka. Rycerz kielichów i, ósem, i siódemka e, monet. Karta pustelnika na spodzie talii. Karta rada dla panny przy tych energiach. Karta rada. Karta rada dla panny. Kochani. Karta sądu ostatecznego. Kochani, dość fajny miesiąc. Karta lwa się pokazuje. Może przyjść jakiś lew z ofertą do panny po jakimś długim czasie, albo te działania będą takie dość powolne, dość takie długie, ale może to też oznaczać, że długo czekaliście na to, tak? Że w końcu po takim czasie e, osoba ta przyszła z ofertą do panny. Bądź być może to wy wyjdziecie z ofertą do lwa, ale bardziej myślę, że jest na odwrót, że tutaj jakiś lew. To też nie zwracaj, zwracajcie uwagi na e, kartę lwa tutaj, bo może chodzić równie dobrze o każdy inny znak, również znak wody na przykład, a czy też znak ziemi i znak powietrza. Ale tak jakby w końcu przyszła jakaś oferta, która tak szła, szła i dojść nie mogła, bądź jakiś, e, jakaś osoba e, tak długo zbierała się na odwagę, żeby w końcu wam coś wyznać, coś zaoferować. Tego typu sytuacje tutaj się pojawiają. Um, to też może być tak, że osoba długi czas nic nie dawała sobie znać i nagle się pojawia, tak? Ni stąd, ni zowąd e, pojawia się tutaj osoba, która gdzieś tam była, ale zniknęła.
Karta rada, karta rada to jest karta sądu ostatecznego i teraz tak. Tutaj w tej sytuacji możecie zrobić tak, że mm, zapominacie o przeszłości i próbujecie tutaj e, naprawić tę sytuację, tylko znowu mówię, to będzie potrzebowało czasu. To nie jest tak, że ta sytuacja, mm, tutaj wszystko fajnie, jest ta oferta, ale widzę, że albo was nie ma tej gotowości, żeby e, tutaj coś e, już i teraz zacząć. Być może było tak jakiś czas temu, że myśleliście, mm, w sumie co mi zależy, już teraz chcę coś z tą osobą, chcę przyjąć tą ofertę. Kochani, równie dobrze może chodzić o inną ofertę, ale głównie pokazuje mi się tutaj e, oferta emocjonalna. Ktoś mógł się zaofer-, ktoś, być może wy chcieliście coś z osobą, ale ta osoba nie dawała tej oferty, tak? I wy się znudziliście tym czekaniem. Wy teraz jakby, może też was to kosztowało, doszliście do siebie, wróciliście do swojej energii, a nagle ta osoba się pojawia. I teraz może być tak, że wy już nie chcecie tak szybko, jak chcieliście jakiś czas temu, tylko tutaj będziecie pomału sobie patrzeć, czy ta osoba naprawdę um, jest szczera ze swoją ofertą i czy naprawdę chce się temu poświęcić, czy to jest takie coś na zasadzie szybkiego, um, szybka oferta na chwilę, na szybko, um, bez jakichś takich, bez jakiegoś takiego angażowania się głębszego. Myślę, że wy tutaj będziecie obserwować, sobie stać z boku, ta osoba gdzieś tu będzie w pobliżu, wy będziecie ją obserwować, a będziecie się zastanawiać, ale nie będzie tutaj, nie widzę tutaj przyjęcia tej oferty z otwartymi ramionami. Jest jakby trzymacie tą ofertę w zasięgu ręki, ale nie ma jeszcze przyjęcia. Karta rada, no to jest mm, jakaś możliwość zostawienia tego, co było i spróbowania, jak najbardziej tak, ale też być może uwolnienie się od tej osoby, od tej oferty. Zależy, co dla Was jest e, korzystniejsze według Was, drogie e, panny. Znajdźcie rozwiązanie, najlepsze rozwiązanie i wyjście z tej sytuacji dla Was. Mm, Tutaj też dla niektórych jest wskazówka, że jednak być może warto coś na nowo, tak? Tylko wtedy ważne jest zostawić przeszłość za sobą, bo jeśli nie zostawicie przeszłości za sobą, to będzie się, mm, niestety będzie miało to efekty na, na to, żebyście coś w ogóle mogli zrobić z tą ofertą, bo ciągle będziecie wracali do przeszłości. Jeśli będziecie w stanie zostawić to, tą przeszłość za sobą, zacząć od nowa, odpuścić, to wtedy jest szansa na to, że mm, będzie ten rozwój, on nie będzie szybki, ale będzie e, wartościowy. Tylko jak mówię, trzeba uważać na to, żeby nie było tak, że ta osoba znowu was zakręci. Zakręci, będzie obiecywać e, gruszki na wierzbie, a znowu wszystko będzie długo trwało, będzie się pojawiać, będzie znikać. No tego typu sytuacje wiadomo, wtedy karta rada jest odpuszczenie tego, zostawienie raz e, na zawsze za sobą i mm, pójście tą nową drogą, bo wy już jesteście tutaj pozbierani po tym i tak naprawdę moglibyście zacząć tą nową drogą, więc uważać warto na to, żeby ta osoba znowu wam nie zamieszała w tej, w tym życiu. Jeśli takie znaki będzie, e, będziecie e, otrzymywać, jeśli będziecie wiedzieć po zachowaniu, że coś jest nie tak, no to wtedy wiadomo, że lepsze jest dla was odpuszczenie. Natomiast jeśli zobaczycie, to, że osoba się stara, że naprawdę zależy, no to wtedy możecie zapomnieć tą przeszłość i jakby spróbować tutaj coś na nowo. Więc mam nadzieję, że dla większości będzie to jednak ta pozytywna wersja. Um, Uczucia, miłość dla panien w miesiącu styczniu. Już patrzymy. Styczeń, uczucia, miłość dla panny. Może też chodzi o inne sprawy, w których przychodzi do Was jakaś oferta, ale na którą jeszcze będziemy musieli troszkę poczekać. To tak jakby jest świadomość, ta oferta dla Was jest, ale jeszcze nie możecie z niej korzystać. Jeszcze potrzeba czasu, jeszcze może potrzeba jakichś działań mm, po to, żeby tą ofertę móc przyjąć bądź, bądź z niej skorzystać. Miłość, uczucia, miłość, uczucia dla panny w styczniu. Miłość, uczucia dla zodiakalnych panien w miesiącu styczniu. Ósemka kielichów, no czyli może jakieś odejścia, siódemka e, mieczy, królowa kielichów. Na spodzie koło fortuny duża zmienność przy Was. No w tych uczuciach, kochani, to Wy będziecie troszkę mm, tutaj być może kręcić w jakiś sposób. W jakim sensie możecie chcieć odejść od kogoś, bo macie utajone e, uczucie mm, przy innej osobie, tak? Czyli coś pokryjomu tutaj. To tak jakbyście weszli w romans z kimś i chcieli odchodzić od jakiejś relacji, które już macie, bo z tamtą osobą jakby ta osoba was trzyma. Bądź ym, może chodzi też o, sta o stałego partnera, stałą partnerkę. E, tutaj był romans, odchodzicie od romansu, był ukryty po kryjomu i też tak jakbyście chcieli z tej sytuacji wybrnąć jakoś tak sprawnie, zwinnie, szybko, po cichu, e, żeby nikt, e, żeby nie robić hałasu, nie robić zamieszania i później dalej e, tworzyć swoją, mm, swoje życie tak, jakby się nic nie stało. Tutaj mam działania za plecami, odejścia za plecami, czyli tak jakbyście byli w relacji i oprócz tego jeszcze działy się jakieś inne historie, które będziecie chcieli zakańczać. Koło fortuny, tak? Czyli ta zmiana, która nadchodzi. Um, bardzo dużo świeżych, nowych energii przy Was, e, więc tutaj jest troszkę zamieszania, ale będą ostateczne decyzje e, ucinania i ja myślę, że tutaj będzie e, wybranie jednak e, stałych partnerów, czyli jeśli są jakieś romanse, to one będą zakończane po to, żeby e, tutaj wrócić do kogoś, z kim jest to stałe uczucie, stała relacja, gdzie macie stabilną sytuację, a nie gdzie e, być może macie jakieś domysły, że coś jest nie tak. Uważać na osoby dwulicowe, że tak powiem, osoby, które mm, gdzieś Was chcą być z Wami, ale też mają jakieś swoje relacje. Może być tak, że nie będziecie o tym wiedzieć nawet, że osoba będzie grała na dwa fronty, a Wy nawet o tym nie będziecie wiedzieć.
Na zasadzie brakuje mi czegoś w mojej relacji, to sobie szukam kogoś jeszcze, tak? Ale temu komuś nie mówię o tym, że jestem już w związku, mam relację. Trzymam miłość przy tej osobie, ale są inne rzeczy, których mi brakuje, dlatego znajduję sobie kogoś do tego, żeby te właśnie mm, rzeczy sobie zapewnić, czy też zapełnić, e, jakkolwiek. Uważamy na tego typu sytuacje, drogie panny, bo tutaj jest granie na dwa fronty, tak jakby z jednej strony chcieliście, chcielibyście zakończyć coś, z drugiej nie potrafili, bądź będziecie mieli do czynienia z osobą, która właśnie tkwi pomiędzy dwoma osobami, nie wie co zrobić. Tutaj bardziej idzie w kierunku tego stałego uczucia niż mm, tak jest inna kobieta się pojawia w kartach. A, czyli ta granie przez kogoś na dwa fronty mm, i też ta osoba może się pojawiać i znikać, tak? To też jest jakiś znak. Niedostępność. Jest już, być może były jakieś próby odejścia, ale na, nadal jest to przyciągane, grane i tutaj też na uczuciach może ktoś Wam grać. E, manipulacja emocjonalna w tym sensie. A więc uważajcie, drogie panny, uważajcie, to jest taka przestroga. Takie sytuacje są dość mm, nie tyle niebezpieczne, co niefajne po prostu później, bo to po- powoduje, że e, robi się bałagan później w uczuciach i, i się cierpi niestety. A więc również dobrze może mieć to połączenie z tym, e, z osobą wracającą, z ofertą, z energii głównych. Zwróćcie na to uwagę, czy to tam dla niektórych się nie łączy z tym. Sprawy finansowe, praca, sprawy finansowe, praca dla panien w miesiącu styczniu. Patrzymy, co w tych energiach dla panny. O, dziesiątka buław, piątka kielichów i karta równowagi, no drogie wagi, coś jakiś ciężki ten miesiąc dla Was troszkę. Taki jakby wzburzony pod pewnymi względami. Um, brakuje mi tutaj stabilności, no dzieją się jakieś przygody, ale zawsze warto się na nie przygotować. Może być dużo obowiązków, dużo robię, mało otrzymuję. W ten sposób tutaj mi się wi- e, mm, widzę Wasze sprawy finansowe. Tak jakbyście, nie wiem, zostawali po godzinach w pracy, a za to nie mieli e, więcej pieniędzy. Bądź tego typu sytuacje, tak? Dużo robię, dużo pracuję, ale korzyści, więcej strat niż korzyści, tak? Bo mm, tak naprawdę nic z tego nie mam. Odczuwam, że więcej nie mam niż że mam. Um, również e, natłok obowiązków może odbić się na waszym, e, na waszych emocjach, na waszym stanie psychicznym. Tutaj możecie być dość zdołowani, przeciążeni, być może nie ma wsparcia w kimś, być może jakieś straty się pojawiają, tak? Dużo jest, nagle wszystko się wali Wam na głowę i nie wiecie, co z tym zrobić. Nie wszystko jest stracone i wróci do Was równowaga, moi drodzy, więc się, mm, więc się tutaj nie ma co przejmować, warto się nastawić na to, że sobie z tym poradzicie, bo na pewno sobie poradzicie, nie wszystko tracicie, nie wszystko jest dla Was stracone i tak naprawdę mm, niektóre sprawy naprawdę będą ciężkie do ogarnięcia, ale ogarniecie to, będzie trzeba troszkę pokombinować, będzie tutaj trzeba mm, dużo działać, dużo myśleć e, i jakby fajnie wyjść z takich niefajnych sytuacji, ale są to energie, z którymi sobie na pewno poradzicie, co do tego nie mam wątpliwości. Oczywiście ta energia ciężka jest, ona się tutaj pojawia i to będą trudne sytuacje, które Was będą kosztowały, ale chodzi nam o efekt końcowy, tak, że sobie z tym poradzicie, że wyjdziecie z tego cało, jakby ten cały ciężar z Was znowu spadnie, mimo że będzie tutaj jakaś ciężkość, jakieś straty, być może niedocenienie, być może zostaliście sami w jakichś sprawach i tutaj macie jeszcze przez to większy natłok, na przykład mm, jeśli następuje roz, rozwój, nie rozwój, tylko mm, rozwód w rodzinie, tak, żona zostaje sama z dziećmi, no to od razu automatycznie ma więcej obowiązków niż gdyby była z mężem. Tak możecie to widzieć, oczywiście nie dla każdego będzie to taka sytuacja, ale tego typu mm, przykłady, żeby Wam było lepiej wyobrazić sobie tą sytuację. Ta sytuacja wymaga czasu przede wszystkim, to nie będzie nic załatwione w dzień, w dwa. Tutaj potrzeba naprawdę, myślę, że no ponad całego miesiąca, żeby wszystko sobie ustabilizować, ale uda Wam się to zrobić na pewno, drogie panny. Życzę Wam dużo siły. Zachęcam Was, kochani, do zostawienia reakcji, do polubień, do subskrypcji. Wyciągnijcie z tego czytania to, co najlepsze, to, co nie dla Was, zostawiacie za sobą. Wspaniałego miesiąca i widzimy się w kolejnych czytaniach na moim kanale.